I czy skończy się wojna polsko-polska? Co musi się stać, by nasza polityka nie była aż tak frustrująca? Jakie zmiany wprowadzą te wybory? Wyniki są tak bliskie, że w sumie nie wiemy, kto wygrał, ale jak zwykle jutro zwycięzcy ogłoszą, że jak zwykle większość i jak zawsze demokracja. Zapytacie mnie, Masny, skąd wiedziałeś, że wyniki będą tak bliskie, nagrywając to wcześniej? Otóż każdy ma swoje sposoby, a ja dodatkowo śledzionę, która daje mi pewną przewagę. Choć zawsze mówi się, że te wybory będą najważniejsze w naszym życiu, te faktycznie mogą okazać się przełomowe, nie tylko ze względu na wynik, ale zmiany głównego nurtu w mediach, metodę nominacji kandydata na prezydenta oraz rolę, jaką w kampanii odegrali dziennikarze. Ale najpierw pytanie do Was. Oraz rolę, jaką w kampanii odegrali dziennikarze. Ale najpierw pytanie do Was. Który raz głosowałeś lub głosowałaś w wyborach prezydenckich? Ja już po raz trzeci. Czekam na Wasze odpowiedzi. Rozwiązanie zagadki, sorry, że musieliście tyle czekać, ale nikt nie zgadł niczego. Dokąd wraca pies, który jeździł koleją? Rozłóżmy to sobie na czynniki pierwsze, pamiętając, że zagadki z przekroju są podstępne, więc nie chodzi o to, o dom, o pana, tylko czym jest pies, który jeździł koleją? Jest książką. A gdzie wraca książka? Do biblioteki. Odpowiedź: biblioteka. Natomiast czterej pancerni i pies? Faceci, bo wszyscy to mężczyźni. Kolejna zagadka, jak zwykle na końcu. A ponieważ już po wyborach, odcinki znów będą pojawiać się regularnie. Wielka zmiana medialna. Media zmieniają się na naszych oczach i powstaje nowy główny nurt. To, co na pewno rzuciło Wam się w oczy podczas tegorocznej kampanii, to to, jak długa i różnorodna była. Poza standardowymi debatami w TVP przed pierwszą i przed drugą turą mieliśmy debaty Republiki, Super Expressu oraz debatę w Końskiej, która ewoluowała ze starcia 1 na 1. Poza tym długie formy na kanale Zero, Karola Paciorka, Bogdana Rymanowskiego oraz Sławomira Mentzena, co było już totalną nowością.
Dzień dobry Państwu.
Pierwszą obserwacją jest oczywiście to, że internet zaczyna realnie dominować nad telewizją. Co prawda ostatnie starcie Karola Nawrockiego z Rafałem Trzaskowskim oglądało na żywo w telewizji 6,5 miliona widzów, co wciąż jest wynikiem 10 razy większym niż 600 tysięcy na streamie u Sławomira Mentzena. Ale retransmisje telewizyjne jego internetowych rozmów miały 1,6 miliona widzów dla Karola Nawrockiego i 3,6 miliona dla Rafała Trzaskowskiego. Pamiętajmy też, że te streamy zostają na YouTubie i mogą dalej zbierać wyświetlenia. Ciekawym trendem jest stopniowe zmniejszanie roli dziennikarzy. Podczas dyskusji kandydaci sami zadawali sobie pytania, zadawali je eksperci, wreszcie wywiad przeprowadził polityk, czyli Sławomir Mentzen, no i oczywiście Krzysztof Stanowski, płynnie przechodzący między rolą satyryka, kandydata, influencera do dziennikarza.
Ożur.
Ten trend pokazuje według mnie skalę nieufności, jaką polska publiczność żywi dla telewizji głównego nurtu. Osobiście jakby całkiem podoba mi się to, jak swoje wywiady przeprowadził Sławomir Mentzen, ale mam pewne przeczucie, że model, w którym politycy robią wywiady z politykami przed wyborami, jakby to może nie być długofalowo wydajne, no bo wiecie, politycy mają swoje interesy, które nie zawsze są tożsame z interesami społeczeństwa. Poza tym mogą liczyć na koalicję czy stołki. W Stanach przed ostatnimi wyborami również widać było mocną rolę wywiadów nieprofesjonalnych przeprowadzonych przez influencerów Logana Paula, Theo Vona czy Joe Rogana. Jak to się rozwinie? Zobaczymy. Jedno jest pewne, w tym roku w Polsce po raz pierwszy ludzie odpalili telewizję, żeby zobaczyć transmisję z internetu, także witajcie w nowym mainstreamie. Strategia Kaczyńskiego. Jednym z aksjomatów polityki nad Wisłą jest nienawiść między Jarosławem Kaczyńskim a Donaldem Tuskiem. Poza czystą niechęcią panów różni też podejście do zarządzania krajem i partią. Tusk zwykle sam chwyta za stery, natomiast Kaczyński wysyła swoich minionów. Tusk do dziś był premierem przez 8 lat, co czyni go najdłużej urzędującym premierem w historii III Rzeczpospolitej, a pewnie uda mu się domknąć dekadę. Kaczyński, choć jego partia rządziła niemal tyle samo, premierem był tylko trochę ponad rok po upadku pierwszego rządu PiSu, tam w 2006-2007. Jeszcze w ogóle z Ligą Polskich Rodzin i Samoobroną. Zaletą podejścia Tuska jest to, że ma pełną kontrolę i nie daje wyrosnąć konkurencji wewnątrzpartyjnej, która może go obalić. Wadą jest to, że wszystkie porażki rządu idą na niego. Kaczyński na pewno nie ma aż tak złej prasy jak obecnie Tusk, ale musi nieustannie uważać, żeby w PiS nie pojawił się nowy Zbigniew Ziobro, który będzie chciał się zbuntować i przejąć władzę. Właśnie dlatego Kaczyński stawia na polityków, którzy nie są pierwszoligowymi graczami, jak Kazimierz Marcinkiewicz, Andrzej Duda, Beata Szydło, Mateusz Morawiecki czy właśnie Karol Nawrocki. Powtórka z rozrywki. Pierwsza faza tegorocznej kampanii jest tak podobna do tej sprzed 10 lat, że to jest aż śmieszne. Platforma wystawia powszechnie znanego polityka. Wtedy Bronisław Komorowski, prezydent ubiegający się o reelekcję, dziś Rafał Trzaskowski, polityk, który o włos przegrał z Andrzejem Dudą 5 lat temu. Jarosław Kaczyński 10 lat temu postawił na Andrzeja Dudę, polityka, który był drugim, nawet trzecioligowym człowiekiem w PiS. Natomiast na początku tego roku Karol Nawrocki, czyli w ogóle nie polityk. Znów w tym roku, tak jak 10 lat temu, początkowo sondaże dawały dużą przewagę Platformie, która robiła dość leniwą kampanię i tak samo jak w 2015 roku wynik pierwszej tury przyniósł niespodziankę. Wtedy wygraną Dudy, dziś bardzo bliski wynik obu kandydatów i ogólnie wysoki wynik prawicy. Choć Trzaskowski był faworytem, od początku kampanii musiał mierzyć się z tym, że jest wiceprzewodniczącym Platformy i nie może odciąć się od obecnego rządu, który oceniany jest raczej kiepsko. Z drugiej strony Nawrocki, choć był mniej znany, mógł u Sławomira Mentzena śmiało powiedzieć, że nie zgadza się z niektórymi szczególnie niepopularnymi decyzjami PiSu, co mogło przekonać część elektoratu Konfederacji, choć wywiad pokazał też sporo jego braków, np. w kwestii stóp procentowych. Czy nominacja Nawrockiego zmieni coś trwale w polskiej polityce? Sukces Karola Nawrockiego jest według mnie pokłosiem słynnej wojny polsko-polskiej i ogólnie zmęczenia polityką nad Wisłą, ponieważ Karol Nawrocki jeszcze na początku roku nie miał wcale własnego elektoratu. Mógł liczyć na twardy elektorat PiS, popierający PiS i wszystkich, którzy nie lubią Tuska. Nominacja człowieka spoza polityki była ruchem ryzykownym, ale pozwoliła wszystkim, którzy nie lubią PiSu, zagłosować na człowieka, który oficjalnie nie był członkiem tej partii, co nie byłoby możliwe, gdyby kandydował Czarnek, Bielan, Sasin czy jakikolwiek inny polityk. Wyobraźmy sobie jednak, co by było, gdyby Platforma, w sensie koalicja, również wystawiła kandydata obywatelskiego, strzelam, profesora Antoniego Dudka. Czy on miałby większe szanse, bo mógłby wyprzeć się błędów Tuska? Czy nominacja polityków z drugiej linii lub ludzi spoza polityki stanie się nową normą? Zobaczymy. Ale trzeba pamiętać, że niezależność polityczna prezydenta spoza polityki to jest pewien mit, ponieważ żeby prezydent mógł prawidłowo działać, potrzebuje gabinetu. I o ile nie ma wokół siebie żadnego środowiska, no to po prostu podlega partii, która go wystawi. Andrzej Duda na początku miał z tym spory problem, jak możemy przeczytać w jego biografii Duduś, która składa się w większości z anonimowych wypowiedzi ludzi z jego otoczenia. I tak, Duduś to faktycznie był jego pseudonim. Minister. Jarosław Kaczyński robił wszystko, żeby Dudę sprowadzić na ziemię. Nie dał mu nikogo istotnego z zaplecza PiS do kancelarii prezydenta. Tak, zabronił ważnym ludziom z partii iść do Pałacu Prezydenckiego. Człowiek z PiS. Jarosław Kaczyński nie chciał, by w otoczeniu prezydenta byli ludzie, którzy będą go buntować przeciwko PiS. Kiedy skończy się wojna polsko-polska? Korzenie wojny polsko-polskiej sięgają według mnie czasów upadku komunizmu i tego, że część środowiska prawicowo-konserwatywnego uważa, że komunizm nie został dostatecznie rozliczony. Nie wchodząc w szczegóły, wielu nie spodobało się to, że Solidarność przystąpiła do rozmów z postkomunistami i dogadała się z nimi zamiast twardo odsunąć ich od władzy. O tym, czy był to dobry ruch, zadecydują pewnie historycy. Niemniej powstał wtedy wyraźny rozłam, który sięga głębiej niż polityka, ponieważ wojna polsko-polska nie jest dyskusją o to, czy ktoś chce innej wizji naszego kraju, tylko wyimaginowaną wojną między ludźmi, którzy chcą Polski wolnej, a ludźmi, którzy chcą Polskę sprzedać jak Judasz za srebrniki. To jest ważna różnica, ponieważ pozwala generować mnóstwo negatywnych emocji, które wpływają na nasz osąd sytuacji. Bezpośrednie echa rozłamu w latach 90. słychać m.in. w słowach Jarosława Kaczyńskiego.
My jesteśmy tu, gdzie wtedy, oni tam, gdzie stało ZOMO.
My jesteśmy tu, gdzie wtedy, a oni tam, gdzie stało ZOMO. Wypowiedziane w 2006 roku w stosunku do części antykomunistycznej opozycji, która była wtedy krytyczna w stosunku do rządu PiS. Dziś rzadziej mówi się już o komunistach. Straszy nimi głównie Grzegorz Braun i Janusz Korwin-Mikke, który wszystkich na prawo nazywa komunistami i lewakami, co swoją drogą według mnie zmieniło słowo lewak w taką pustą obelgę. Temat co jakiś czas wraca, na przykład w kontekście ojca Kuby Wojewódzkiego, który był prokuratorem w czasach komuny, czy teścia Doroty Wysockiej-Schnepf, pułkownika komunistycznej bezpieki wojskowej. Co ciekawe, to wszystko dzieje się, gdy sędzią Trybunału Konstytucyjnego jest Stanisław Piotrowicz, który również był prokuratorem za czasów komuny, no i oczywiście członkiem PZPR. Żeby być wyważonym, dodam tutaj, że działacz opozycji antykomunistycznej Antoni Pikuł w 2015 wypowiedział się o nim, cytuję: jak na komunistycznego prokuratora działającego w stanie wojennym, jego mowa oskarżycielska na rozprawie sądowej bardziej przypominała mowę obrońcy. No i spoko, że on był tym dobrym komunistycznym prokuratorem, ale tak serio, czy naprawdę taka osoba musi stać na straży naszej konstytucji w wolnej Polsce? Ech. W ramach ciekawostki do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej należała też Joanna Senyszyn, Włodzimierz Czarzasty czy Leszek Balcerowicz. Więc jakby pamiętajmy, że znaczy może wiecie, ciężko oceniać czasy, o których wiemy tylko z książek do historii. Zmierzam do tego, że słynna wojna polsko-polska może według mnie potrwać jeszcze 10-20 lat, zanim komunistyczne paliwo się jej wypali. To niestety nie oznacza, że ta wojna się zakończy, ponieważ dziś w miejsce komunistów wstawia się Unię Europejską, migrantów czy Niemcy. Najnowszym przykładem tego, jak działa konflikt polsko-polski, była według mnie reakcja na piwo Sikorskiego w pubie u Mentzena. Poziom oburzenia, które wywołało to, że politycy rozmawiali w koleżeńskich warunkach, jest jakby... Ja rozumiem, że można nie lubić strony rządzącej albo polityków w ogóle, ale no chyba lepiej, żeby deeskalować konflikt i pokazywać, że po drugiej stronie też są ludzie, którzy po prostu mają inną wizję rozwoju Polski, a nie zdrajcy czy obcy agenci. W kontekście obecnego konfliktu między Donaldem a Jarosławem zawsze przypomina mi się wizyta Tuska w Pałacu Prezydenckim z 2007 roku, gdy prezydentem był jeszcze Lech Kaczyński. Michał Karnowski, który wtedy pracował dla dziennika, relacjonował, że Tusk z Lechem Kaczyńskim rozstali się prawie jak przyjaciele, a podczas rozmowy w Belwederze wypili 4 czerwone włoskie wina. Dziś niestety taka rozmowa jest już niemożliwa. Choć politycy mogą deklarować, że nie chcą tej wojny, to prawda jest taka, że ona jest im na rękę, ponieważ motywuje elektorat do działania. Dlatego w naszym interesie jest, żeby patrzeć na ten konflikt sceptycznie i nie wkręcać się w wojnę, która służy tylko mydleniu nam oczu. Jest taki piękny cytat rosyjskiego pisarza Michaiła Sałtykowa-Szczeredina. Kiedy zaczynają dużo mówić o patriotyzmie, Bogu, honorze i ojczyźnie, to na pewno znów coś ukradli. I z tą myślą chciałbym Was dzisiaj zostawić. Zagadka na dziś jest następująca, taka, żebyście zgadli.
Podmiejski cmentarz na 6 lub 9 liter. Powodzenia.